Właśnie przygotowuję się do półfinałowego meczu Juventusu w Lidze Mistrzów. Z racji, że nie dzieje się to zbyt często, bo ostatni raz miało to miejsce bodajże 12 lat temu, przygotowałem sobie na tą okazję całkiem niezłe piwo. Yule Maelk. Yule Maelk to piwo z browaru to ol. Jest to Imperial Sweet Stout, z tym, że jest to wersja świąteczna, leżakowana w beczkach po sherry i po koniaku. To znaczy z tego, co mi tłumaczył Tobias, piwowar to ol, po prostu część piwa leżakowała w beczkach po sherry, część po koniaku, a następnie to wszystko zostało zblendowane i tak powstał Chocapic. Jeśli chodzi o składniki, tu mamy wodę, słody, fleket hawry, to będą pewnie płatki owsiane, risted byk, nie wiem co to może być, może coś z żytem, candies, też nie wiem, laktozę, no to wiadomo laktoza, humle to chmiel. 15% alkoholu, także no jest to potężne, potężne działo. Sprawdźmy, jak smakuje. Jak widzieliście, piwo nalało się z niewysoką pianą, beżową, drobnopęcherzykową, ale taką naprawdę rachityczną. Barwa czarna, nieprzejrzysta, no powiedzmy bardzo, bardzo ciemnobrązowa. <laughs> No już wiem, że będzie to dobry wieczór. Znakomity aromat beczki, wanilii, owoców, kawy, czekolady, czyli jakby te akcenty risowe tutaj się zachowały jak najbardziej w aromacie. Jest też mocny, wyraźny alkohol, ale to jest taki, to nie jest taki ordynarny, nieprzyjemny. On jest wyraźny, ale on jest taki likierowy, taki fajny po prostu. Bardzo fajnie wkomponowany w ten aromat. Piwo ma 15% alkoholu, więc on tu chyba musi po prostu być. To jest taki aromat Trochę rumowy, takich pralinek z alkoholem. Taka mleczna czekolada z bombonierki wypełniona właśnie jakimś likierem. To jest też właśnie taka nuta koniaku, owocowa, lekko winna, no i dębowa, beczkowa. No, wspaniały, wspaniały, porywający, bardzo złożony aromat. Piwo nie jest tak gęste i wyklejające, jak się spodziewałem, ale jest tak przeładowane smakiem. Znowu mamy. Nawet nie ma tutaj takiej paloności, nawet nie ma kawy. Jest bardzo słodko, jest czekolada, jest kakao, są owoce. Jest bardzo dużo wanilii. Są takie bardzo mocno dojrzałe, czerwone owoce. Właśnie winogrona. Szczególnie mi się tutaj nasuwa posmak winogron. Jednak jest, po paru łykach robi się wyklejające. Może nie jest bardzo gęste w pierwszym odczuciu, ale no czuć jego moc, czuć tą potęgę. Rodzynki, malaga, jakieś bakalie, coś takiego. Naprawdę potężny, bardzo bogaty, bardzo złożony smak. Piwo jest słodkie generalnie. Przeważają tutaj smaki słodkie. Mamy czekoladę mleczną, mamy owoce słodkie, mocno dojrzałe. A w kontrze do tego jest całkiem wyraźny, mocno rozgrzewający, lekko piekący alkohol. Z tym, że on tutaj jakby dopełnia to piwo. No, on tutaj jakby pasuje do całości. Fakt, że może trochę przeszkadza, może trochę drażni. Ciekaw jestem, jakby to piwo się zachowywało za parę lat leżakowania. Na butelce jest data 2024, także jak ktoś ma butelkę, jest bardzo cierpliwy, albo ma dwie butelki, no to można sprawdzić, bo tutaj ten alkohol jest wyraźny. Być może on się zredukuje za jakiś czas, ale to, że on tutaj jest, tak jak mówię, nie znaczy, że on tutaj jakoś bardzo przeszkadza czy gryzie. To po kilku łykach się przyzwyczajamy, a on naprawdę dopełnia smaku i mocy tego piwa. Znakomite na bardzo długie posiedzenie, do wolnego sączenia. Także myślę, że spędzę przy nim cały mecz. No, niezależnie od wyniku, mam nadzieję, że Juventus da radę Realowi.
Ale niezależnie od wyniku, warto było tworzyć to piwo. 12 lat czekania na półfinał Ligi Mistrzów, no to jednak jest trochę czasu. Także czas nagli, trzeba siadać przed telewizorem. Zdrowie.